Zweibrücken, ponad trzydziestotysięczne miasto w Nadrenii Palatynacie, położone tuż przy granicy z francuską Alzacją i Lotaryngią. Miasto zwane miastem róż i rumaków. To tutaj znajduje się największy w Europie ogród różany z tysiącem gatunków tych przepięknych kwiatów. Zweibrücken słynie także ze stadniny koni, w której cesarz Napoleon zamawiał dla siebie rumaki. Dosiadając jednego z nich, ogiera Fajum, zwyciężył pod Austerlitz. Oczy Europy zwróciły się na Zweibrücken, stolicę najmniejszej szwedzkiej prowincji, Księstwa Dwóch Mostów Palatynat, w chwili przybycia tam w lipcu tysiąc siedemset czternastego roku polskiego króla Stanisława Leszczyńskiego. Ten urodzony we Lwowie w tysiąc sześćset siedemdziesiątym siódmym roku syn Rafała Leszczyńskiego, magnata wielkopolskiego i Anny z Jabłonowskich, przeszedł do historii jako dwukrotny król Polski. Po raz pierwszy otrzymał koronę w tysiąc siedemset czwartym roku przy poparciu króla szwedzkiego Karola dwunastego jako przywódca opozycji antysaskiej. Mimo różnic charakterów tych dwóch młodych ludzi powiązała przyjaźń trwająca do końca życia i wspólny cel, którym było wypędzenie Augusta Mocnego Sasa z Polski. Początkowe sukcesy zamieniły się w klęskę Karola dwunastego pod Połtawą w lipcu tysiąc siedemset dziewiątego roku. Los Stanisława Leszczyńskiego był przesądzony. Pozostał bez tronu, wywłaszczony i zaczęła się tułaczka, która wiodła najpierw przez Szwecję i Turcję do Zweibrücken, którym władał Karol dwunasty.
Do zarządcy tej najmniejszej prowincji szwedzkiej, znajdującej się obecnie w Niemczech, przybył niespodziewanie poseł, poseł króla Karola dwunastego i przekazał gubernatorowi szwedzkiemu, baronowi Henningowi Stralenheimowi, list jego władcy. Jak on go przeczytał, się bardzo zdumił. On, ten samodzielny władca w tym małym państwie, musi nagle się wycofać i być służącym polskiego króla Stanisława Leszczyńskiego.
Współczesne Zweibrücken nie zapomniało Stanisława, a to, co po sobie zostawił, służy do dziś mieszkańcom miasta i odwiedzającym go turystom.
Stanislaus ist äh, im Gedächtnis der Zweibrücker immer noch vorhanden.
Stanisław jest ciągle jeszcze obecny w pamięci mieszkańców Zweibrücken.
Ähm, die Zweibrücker gehen ja gerne in der Fasanerie spazieren, die für Stanislaus errichtet wurde.
Oni często spacerują po terenie Fasanerii, która kiedyś została wybudowana dla Leszczyńskiego i w ten sposób stoi im ciągle przed oczyma fakt, że polski król mieszkał jako gość przez kilka lat w Zweibrücken.
Und äh, so steht ihnen bei ihren Spaziergängen immer wieder vor Augen, dass hier ein polnischer König einmal in Zweibrücken äh, zu Gast war.
W dwa tysiące ósmym roku na terenie Ciflika odsłonięto pomnik symbolizujący wędrówkę króla Stanisława Leszczyńskiego. Jego autorem jest Gernot Waldner, uznany lokalny artysta.
Diese Skulptur hier äh, geht auch vom Gedanklichen her äh, auf äh, diese, dieses Exil, das Reisen ein, ist eigentlich äh, eine Situation, die äh, menschlich ist.
Ta rzeźba, jeżeli chodzi o ideę, nawiązuje do ucieczki, wędrowania, w sumie do sytuacji, która jest bardzo ludzka, dotycząca znalezienia schronienia po tym, jak się zostało wypędzonym.
Asyl zu finden, vertrieben zu werden.
Stanisław Leszczyński przeżył to kilkakrotnie.
Äh, Stanislaw Leszczyński hat das ja mehrfach hier erlebt.
Müssen. Äh, es gibt ein Bild von Oudry aus der Barockzeit, äh, der zum Beispiel äh, Stanislaus darstellt in einem Pilgergewand und mit einem Pilgerstab.
Na portrecie malarza Odry przedstawiony jest Stanisław w ubraniu pielgrzyma i z kijem wędrownym. To podsunęło mi pomysł, by użyć tu formę płaszcza królewskiego czy narzuty królewskiej oraz tych kolumn, które jako motyw symbolizują nie tylko kije wędrowne.
Das war auch so ein Gedankengang gewesen, dass ich also hier diese Mantelform benutzt habe. Es könnte auch umgekehrt ein königlicher Umhang sein. Und äh, die Stäbe, das war ein Motiv, der nicht nur als Pilgerstab bei Leszczyński vorkommt, es gibt andere Darstellungen, wo Leszczyński zum Beispiel auch äh, als Marschallstab einen Stab hält.
Inne portrety Stanisława pokazują go na przykład z laską marszałkowską, laską do spacerowania. Istnieje również obraz przedstawiający go wspartego na lufie karabinu, którą można traktować jako symbol męskości.
Äh, es gibt äh, im Alter den Spazierstock, den Stab, auf den er sich aufstützt. Und es gibt eine Abbildung, wo also quasi ein Gewehr als Männlichkeitssymbol äh, vor sich hält. Also alle Stäbe, man könnte das auch mit einer Kanone, mit einem Kanonenrohr vergleichen.
Te kolumny można też traktować jako lufy armat.
Also das waren die Motive, die ich in abstrakter Form umsetzen wollte.
To są więc te motywy, które chciałem w abstrakcyjnej formie przedstawić.
Und äh, jetzt habe ich also äh, praktisch hier auch vier Stäbe gesetzt, die sozusagen auch die Himmelsrichtungen angeben sollen.
Te cztery sztaby przedstawiają również cztery kierunki świata. Stanisław wędrował ze wschodu na zachód, na północ, na południe, na przykład do Benderów, a potem znowu na zachód.
Er wandert ja, kann man sagen, also aus dem Osten kommen, dann in den Norden, äh, in den Süden, Bender zum Beispiel, also Süd, Südost, und äh, danach ja in den Westen weiter. Äh, außerdem, und da komme ich jetzt zu einem wesentlichen Element, äh, unten diese Schriftplatte.
Poza tym znajduje się tu na dole bardzo ważny element, a mianowicie płyta z wierszem dzieła pisarza doktora Wolfganga Ohlera.
Äh, die ist von äh, Herrn Doktor Ohler, einem Schriftsteller, entworfen. Ich habe also diese Schriftplatte, die die Situation von Stanislaus Leszczyński hier, äh, das heißt also hier in der Nähe äh, praktisch äh, hier von dem Wildrosengarten, ins Abseits gedrängt.
On przedstawia w nim sytuację Leszczyńskiego bezpośrednio tu, obok Ogrodu Dzikich Róż, wyizolowanego i praktycznie pozbawionego perspektyw.
Er hat also praktisch keine Perspektive gehabt. Und äh, hier drauf auf diese Platte mit einem sehr schönen Text äh, habe ich also äh, diese Stäbe so angeordnet, sodass sie auch so eine Art Labyrinth wiedergeben.
Dodatkowo postawiłem kolumny na tej płycie w ten sposób, że one razem z wierszem tworzą rodzaj labiryntu. Doktor Wolfgang Ohler w poetycki sposób powiązał techniczne zdolności Stanisława, budowniczego i architekta, z magiczną atmosferą tego miejsca. Zweibrücken za czasów pobytów w nim Stanisława Leszczyńskiego w latach tysiąc siedemset czternaście do tysiąc siedemset dziewiętnaście wyglądało zupełnie inaczej. To średniowieczne miasto już dziś nie istnieje. Zostało doszczętnie zburzone w czasie drugiej wojny światowej.
Wir stehen hier vor dem Modell der Stadt Zweibrücken, wie es Stanislaus Leszczyński gesehen hat, die Stadt. Es war damals eine noch ganz mittelalterlich geprägte Stadt mit einer Hauptstraße und einer Stadtmauer drumherum.
Stoimy przed modelem miasta Zweibrücken, pokazującym je tak, jak je widział Stanisław. To było wtedy miasto o wyglądzie średniowiecznym, z główną ulicą i murem miejskim.
Um die Stadtmauer herum gab es dann auch noch Verteidigungsgräben.
Wzdłuż murów ciągnęły się okopy obronne.
Also in der Stadt sehr, sehr viel Wasser und den Namen verdankt diese Stadt auch dem Wasser.
Tu było dużo wody, a swoją nazwę zawdzięcza Zweibrücken dwóm mostom, dokładnie mówiąc temu podwójnemu mostowi prowadzącemu do miasta.
Es haben nämlich zwei Brücken, eine Brücke sozusagen in die alte Stadt Zweibrücken hineingeführt. Diese beiden Brücken sehen wir hier. Als Stanislaus Leszczynski hierher kam, war diese Stadt zerstört gewesen.
Po raz pierwszy zostało ono zniszczone podczas wojny trzydziestoletniej, po raz drugi przez wojny religijne Ludwika czternastego, który próbował dołączyć Palatynat do Francji.
Zum ersten Mal im Dreißigjährigen Krieg, danach, kurz darauf, in dem Reunionskrieg Ludwigs des Vierzehnten, der versucht hatte, die Pfalz zu einem Teil von Frankreich zu machen, ist die Stadt ein zweites Mal zerstört worden. Also in der Zeit, als Leszczynski hierher kam, ja, war die Stadt von sehr, sehr vielen Ruinengrundstücken geprägt. Und man hat deshalb auch, als der König von Polen hier ankam, keine repräsentative Wohnung für ihn zur Verfügung gehabt.
Tak więc jak Stanisław tu dotarł, to widok miasta dominowały ruiny i nie było tu dla króla reprezentacyjnej siedziby.
Er musste in einem normalen Bürgerhaus leben, bis man hier dieses alte Residenzschloss für ihn renoviert hatte und er mit seiner Familie dann hier in den langen Bau am Wasser, so nannte man dieses Schloss, einziehen konnte.
Mieszkał on w normalnym mieszczańskim domu do momentu, kiedy został dla niego wyremontowany stary zamek rezydencyjny zwany Długim Budynkiem nad Wodą. To ten budynek stał się siedzibą miejską Stanisława, podczas gdy budowana dla niego rezydencja letnia Ciflik znajdowała się poza bramami miasta.
Das war also hier der Stadtsitz des Königs von Polen, während er seinen Sommersitz ja vor den Toren der Stadt in Ciflik gehabt hat.
Stanisław postanowił wybudować letnią rezydencję Ciflik dla siebie i swojej rodziny, żony Katarzyny z Opalińskich, matki oraz dwóch córek, Anny i Marii.
Wir stehen hier vor einem Modell der Schlossanlage von Ciflik. Ciflik heißt ja Langhaus, ist ein türkischer Begriff.
Stoimy przed modelem letniej rezydencji Stanisława Ciflik. Ciflik oznacza dworek, jest słowem tureckim.
Als Stanislaus Leszczynski hier
Jak po przybyciu w tysiąc siedemset czternastym roku do Zweibrücken Stanisław nie znalazł w zniszczonym mieście godnej siedziby, to rozpoczął on projektować dla siebie letnią rezydencję.
vierzehn nach Zweibrücken kam und keinen repräsentativen Wohnsitz gefunden hat, die Stadt war ja zerstört, hat er angefangen, sich eine kleine Sommerresidenz zu entwerfen. Die Pläne hat der schwedische Baumeister Sundal für ihn gezeichnet. Die Ideen kamen wohl von dem polnischen König selbst.
Pomysły Leszczyńskiego urzeczywistnił szwedzki architekt Zundal.
Und ähm, dieses Modell hier ist nach den Originalplänen, die Sundal gezeichnet hat, hier nachgebaut worden.
Ten model tutaj został wykonany na podstawie oryginalnych planów budowlanych tego architekta i można na nim dobrze rozpoznać ten cały kompleks architektoniczny.
Man kann darauf sehr schön die Gesamtanlage erkennen. Ciflik bestand aus drei Terrassen, die nach unten geführt haben, und den gegenüberliegenden Trompetenhügel, so nannte man diesen Hügel auf der Ostseite der Anlage.
Ciflik składał się z trzech tarasów prowadzących na dół oraz leżącego naprzeciw wzgórza Trębacze. Tak nazywano to wzniesienie znajdujące się na wschodniej stronie doliny. Ta nazwa wzięła się stąd, że w to wzgórze wbudowano drewniane tarasy, na których podczas koncertów stali muzykanci i tam grali, a wspaniała akustyka tej doliny roznosiła tę muzykę po całej okolicy.
Trompetenhügel deshalb, weil in den Berg solche Terrassen aus Holz eingebaut waren, auf denen man bei Festen die Musiker platzieren konnte.
Tak więc jak Stanisław organizował tu dla swojego dworu przyjęcia, to wszędzie było słychać muzykę.
Und dort oben wurde also musiziert und das Tal war so eng und von der Akustik her so geschaffen, dass die Musik, die hier gespielt worden ist, dann über das ganze Tal geschallt hat. Sodass also, wenn Leszczynski hier mit seinem Hofstaat ein höfisches Fest veranstaltet hat, die Musik dann überall äh, zu hören war.
Das war eine Sommerresidenz, das heißt, Leczinski hat nie hier fest gewohnt.
To była rezydencja letnia, to znaczy, że Stanisław tu nigdy nie mieszkał na stałe.
Er hat ja seinen eigentlichen Wohnsitz in der Stadt Zweibrücken im alten Schloss gehabt.
Jego stałą siedzibą został wyremontowany zamek książęcy w Zweibrücken.
Aber er hat hier eben die schönen Sommertage verbracht.
Tu spędzał Stanisław jedynie gorące dni lata.
Und, ähm, ja, für seine Bequemlichkeit wurden hier in der Anlage Holzpavillons errichtet.
Dla jego komfortu wybudowano tu kilka pawilonów.
Mehrere Holzpavillons.
To jest pawilon króla i królowej.
Das hier ist zum Beispiel der Pavillon des Königs.
Tu mieszkały księżniczki, a tam królowa matka.
Dann hatten die Prinzessinnen einen, seine Mutter hatte einen, äh, Pavillon, der Hofmarschall Adlerfeld hatte einen Pavillon.
Również marszałek dworu miał swój pawilon.
Das waren kleine Holzgebäude mit chinesischen Dächern.
Ta rezydencja składająca się z małych drewnianych domów z chińskimi dachami była czymś wyjątkowym.
Das ist eigentlich das Besondere an dieser Anlage. Die China-Mode ist damals gerade erst nach Europa gekommen und Leczinski war einer der ersten, äh, die überhaupt, äh, ja, diese China-Mode hier weitergeführt haben.
Moda na chińszczyznę dopiero przybyła do Europy. Leszczyński był pierwszym, który ten trend rozpowszechniał. On budował na tamte czasy bardzo nowocześnie. Ciflik jest jednym z najbardziej wyróżniających się obiektów barokowych.
Er hat, ähm, ja, im Prinzip ganz, ganz fortschrittlich für die damalige Zeit gebaut.
Na północ od Alp nie ma żadnej adekwatnej w stosunku do niego budowli i dlatego Unia Europejska zainteresowała się pomocą przy renowacji tego terenu.
Ciplik ist eine der herausragenden Barockanlagen in Europa. Es heißt, es gibt keine adäquate Anlage nördlich der Alpen und deshalb ist die E U im Moment auch dabei, hier ja, sich an der Restaurierung der Anlage zu beteiligen. Letztes Jahr wurde die obere Terrasse saniert, die Weiher erstrahlen jetzt in altem Glanz.
Taras górny został wyremontowany w zeszłym roku. Stawy lśnią jak za dawnych czasów. Taras królewski ma być jako następny remontowany przez miasto Zweibrücken i Unię Europejską.
Und als nächstes wird die Stadt Zweibrücken in Verbindung mit der E U versuchen, diese Königsterrasse hier zu sanieren.
To jest kolejny krok znajdujący się już na etapie planowania.
Also ein weiterer Bauabschnitt, äh, der jetzt in der Planung ist.
Do dziś z Ciflika pozostały jedynie te części, które były murowane. To miejsce było schronieniem, ucieczką przed upalnymi dniami do natury, róż oraz spokoju wygnańca dręczonego myślami o niepewnej przyszłości. Idylla została przerwana nagłą śmiercią w czerwcu tysiąc siedemset siedemnastego roku starszej córki Stanisława, osiemnastoletniej Anny. Ówczesne Zweibrücken nie posiadało katolickiego kościoła i cmentarza. Zwłoki ukochanej córki króla spoczęły w oddalonym o trzydzieści kilometrów klasztorze Gräfinthal. W klasztorze prowadzone są od kilku lat prace archeologiczne.
zweitausendsechs fingen hier die Grabungen an. Wir hatten schon zuvor die Nachricht, dass in der Kirche oder in der Kapelle heute äh, mit der Grablege der Anna Leszczyńska zu rechnen ist.
W dwa tysiące szóstym roku rozpoczęły się tutaj prace wykopaliskowe. Od początku wiedzieliśmy, że w tej kaplicy znajduje się grób Anny Leszczyńskiej.
Und als wir dann das Grab des Jean-Baptiste Mathieu, des Erbauers der Kapelle, der achtzehnhundertneun die Kapelle errichtet hat und achtzehnhundertzweiundvierzig gestorben ist, als wir das Grab geöffnet haben und untersucht haben, stellten wir fest, dass diese Bestattung in einer älteren, wohl mittelalterlichen Gruft beigesetzt worden ist.
Po otwarciu i zbadaniu grobowca burmistrza Jeana Baptysty Mathieu, który tę kaplicę w tysiąc osiemset dziewiątym roku odbudował, a zmarł w roku tysiąc osiemset dwudziestym czwartym, stwierdziliśmy, że ten pochówek znajduje się w starej średniowiecznej krypcie.
Und in dieser Gruft äh, fanden wir dann in der Bestattung, bei der Bestattung von Jean-Baptiste Mathieu, das ist diese Anlage hier, fanden wir verlagerte Skelettreste einer jungen Frau und dabei, und das war das Entscheidende, eine Unzahl Äh, Goldfäden, so nennen wir es, sind in Wirklichkeit äh, anderes Metall, äh, Messing oder auch Silberfäden, auf äh, Unterlagen aufgebracht, Lahn nennt man das.
To jest to miejsce tutaj. A obok jego doczesnych szczątków znaleźliśmy przełożone części szkieletu młodej kobiety oraz dużą ilość złotych nici. My je tak nazywamy, ale w rzeczywistości chodzi tu o mosiądz i srebro. To resztki materiału szaty, w której pochowana została wysoko urodzona osoba. Te znaleziska oraz badania antropologów Uniwersytetu w Moguncji potwierdziły, że te resztki szkieletu należą do młodej, mniej więcej osiemnastoletniej kobiety, co się z wiekiem i płcią Anny zgadza.
Also Ersatzstücke von wahrscheinlich dem Gewand oder Totenkleid einer hochgestellten Person. Und die beiden Befunde zusammen und die Untersuchungen der Anthropologen in der Universität Mainz haben dann ergeben, es bestätigt, diese Skelettreste, diese verlagerten Skelettreste sind die einer etwa achtzehnjährigen, und das trifft absolut vom Alter her und dem Geschlecht mit Anna Leszczyńska zu. Und die Goldfadenfunde bestätigen, dass wir es hier ja mit großer Wahrscheinlichkeit dann mit diesem äh, ja, vermuteten, gesuchten und insofern auch dann gefundenen Grab der Anna Leszczyńska zu tun haben.
Ten fakt i te złote nici wskazują na to, że z bardzo dużym prawdopodobieństwem mamy tu do czynienia z oczekiwanym przez nas, szukanym i znalezionym grobem. Szczątki Anny Leszczyńskiej znalazły godne miejsce w prywatnej kaplicy ojców benedyktynów. Pozostaną tam do momentu zakończenia odbudowy kaplicy.
In diesem Sarkophag befinden sich die äh, restlichen Gebeine der Prinzessin Anna, die wir mit sehr viel Ehrfurcht hier bei uns aufbewahren.
W tym sarkofagu znajdują się doczesne szczątki Anny Leszczyńskiej, które my z głęboką czcią tu przechowujemy i planujemy po odbudowie kaplicy je tam ponownie uroczyście pochować w krypcie godnej jej pochodzenia.
Und wir haben auch die Absicht, nach dem Wiederaufbau der Kirchenruine sie in einem standesgemäßen, wenn man so sagen kann, einem standesgemäßen Grabmal beizusetzen.
Gräfinthal był jednym z niewielu katolickich miejsc znajdujących się w okolicy, które odwiedzał Stanisław Leszczyński. Rodzina królewska uczestniczyła w nabożeństwach w kościele Franciszkanów w leżącym w pobliżu Zweibrücken, Homburgu. Do dziś obok ruiny kościoła, późniejszej synagogi, znajdują się domy pamiętające czasy Stanisława.
König äh, Stanislas Leszczyński hatte gute Kontakte zu den Franziskanermönchen insgesamt.
Znane było, że Stanisław Leszczyński miał ogólnie dobre kontakty z Franciszkanami, stąd zapewne jego powiązania z mnichami z Meisenheim w Palatynacie, a przede wszystkim dobre kontakty z Franciszkanami z Homburgu, którzy przybyli tu za czasów Ludwika czternastego.
So hat er ja auch Verbindungen zu den Franziskanern in Meisenheim in der Pfalz äh, unterhalten und aber auch hier gute Kontakte zu den Franziskanern in Homburg, die ja damals in der Vauban-Zeit von Ludwig dem Vierzehnten hierher geholt wurden.
Mamy kilka relacji z tamtego okresu. Kronikarz ojciec Patrycjusz Schlager opisał dokładnie to, co się wtedy działo, wymieniając prezenty, które Leszczyński sprawiał temu klasztorowi.
Und wir haben da auch einige Berichte. Ein Chronist, Pater Patricius Schlager, hat uns ja auch intensiv beschrieben, was damals halt eben alles so vonstatten gegangen vonstatten hat, gute Kontakte hat er beschrieben, indem er auf die Geschenke aufmerksam gemacht hat, die Stanislas halt eben dem Kloster gemacht hat.
Oto cytat. Stanisław chętnie popierał Franciszkanów w Homburgu. Często on tam przyjeżdżał ze swoją rodziną i dworem, by wziąć udział w procesjach urządzanych tam przez Franciszkanów od tysiąc siedemset jedenastego roku.
Und ich darf da vielleicht zitieren. Gern unterstützte Stanislas die Franziskanermönche und oft kam er mit seiner ganzen Familie und einem ganzen und dem ganzen Hofstaat nach Homburg, um an den Prozessionen teilzunehmen, die seit siebzehnhundertelf hier in Homburg stattfanden, die von den Franziskanern ähm, gemacht wurden.
Und auch die Königin Mutter hatte mit eigener Hand ein kostbares Antipendium für den Hochaltar gestickt und andere Paramente und ein Baldachin geschenkt.
Królowa matka własnoręcznie wyszyła antypendium dla ołtarza głównego, baldachim oraz inne paramenty i podarowała je temu klasztorowi.
Das heißt also, man legt Sachen an das Kloster, die von herausragender Bedeutung sind, die auch jedermann sieht, sodass man also weiß, wer dieses großzügige Geschenk gemacht hat.
To znaczy robiono prezenty o dużym znaczeniu, które każdy mógł widzieć i się dowiedzieć, kto te hojne prezenty sprawił. Dalej pisze ojciec Schlager. Sam król podarował dwa antypendia dla bocznych ołtarzy, dwie kapsuły oraz dwa kielichy w stylu polskim.
Und es geht noch darüber hinaus, denn der Pater schreibt weiter, für die Seitenaltäre gab der König selbst zwei Antipendien, ferner zwei Kapseln und vier Kelchwelen nach polnischer Art.
To znaczy, że darowano przedmioty liturgiczne z typowo polskim wyglądem. Dowodzi to, że te kontakty były bardzo dobre.
Das heißt also, es wurden Mess für, äh, es wurden Messgeräte, liturgische Geräte geschenkt, die das traditionelle Aussehen aus Polen hatten.
Również msza za uczczenie pamięci zmarłej córki Stanisława odbyła się tu publicznie i wszyscy mieszkańcy miasta wzięli w niej udział.
Das belegt also, dass also die guten Kontakte da waren und auch ein Gedenkgottesdienst anlässlich des äh, frühen Todes seiner Tochter fand hier in aller Öffentlichkeit unter Anteilnahme der Homburger Bevölkerung für die Tochter von Stanislas statt.
Śmierć Karola dwunastego zakończyła pobyt Stanisława w Zweibrücken. Na początku stycznia tysiąc siedemset dziewiętnastego roku musiał opuścić księstwo. Los króla, jego rodziny i dworu był beznadziejny. Krótkotrwałe schronienie, podobnie jak w chwilach zagrożenia podczas pobytu w Zweibrücken, znalazł w odległym o siedemdziesiąt kilometrów Bergzabern.
Sein Protektor, der Schwedenkönig Karl der Zwölfte, siebzehnhundertachtzehn gefallen war. Und Stanislas verlor damit nicht nur seinen Protektor, sondern auch sein Exil in Zweibrücken.
Protektor Stanisława, król Szwecji Karol dwunasty, umarł w tysiąc siedemset osiemnastym roku i tak stracił polski król swojego dobroczyńcę i podstawę swojego pobytu w Zweibrücken.
Er begab sich dann wieder hierher nach Bergzabern, hielt sich hier eine Zeit lang auf, bis aus Paris die Botschaft eintraf, dass der französische König ihn in Weißenburg aufnehmen würde.
Przybył więc on ponownie do Bergzabern i pozostał tu przez pewien czas, aż do otrzymania wiadomości z Paryża, że król Francji udziela mu azylu w Wissembourgu, gdzie później spotkało Stanisława i jego córkę duże szczęście.
Dort machte er, er und seine Tochter ihr Glück.
Ta decyzja uratowała znajdującego się bez środków do życia Stanisława Leszczyńskiego. Pobyt w Wissembourgu, leżącym nieopodal Bergzabern, stał się przełomem w życiu króla i jego rodziny.
Stanislas Leszczynski hat in Weißenburg während fünf Jahren gelebt, von siebzehnhundertneunzehn bis siebzehnhundertfünfundzwanzig.
Stanisław Leszczyński mieszkał w Wissembourgu przez pięć lat, od tysiąc siedemset dziewiętnastego do tysiąc siedemset dwudziestego piątego roku.
Er hat hier eine sehr gute Erinnerung gelassen. Die Weißenburger kennen alle und wissen, dass Stanislas hier gelebt hat und sind sehr glücklich, denn von hier aus haben sie auch eine Königin von Frankreich.
On pozostawił po sobie tu bardzo miłe wspomnienia. Wszyscy mieszkańcy miasta wiedzą o tym, że on tu mieszkał i są bardzo szczęśliwi, bo dzięki temu stąd wyszła francuska królowa.
Wir haben eine Königin von, eine, einen König von Polen empfangen und eine Königin von Frankreich geliefert.
Otrzymaliśmy króla Polski, a dostarczyli królową Francji.
<laughs> äh, siebzehnhundertfünfundzwanzig kam natürlich die, hier die, äh, die Nachricht, dass der König von Frankreich, Ludwig der fünfzehnte, die Tochter von, von Stanislas Leszczynski, die Tochter Maria, heiraten wollte.
W tysiąc siedemset dwudziestym piątym roku nadeszła wiadomość, że król Francji Ludwik piętnasty chce wziąć za żonę córkę Stanisława, Marię Leszczyńską. Ona liczyła wtedy dwadzieścia jeden lat, a król Francji Ludwik piętnasty zaledwie piętnaście.
Sie war damals einundzwanzig Jahre alt und der König von Frankreich, Ludwig der fünfzehnte, war nur fünfzehn Jahre alt. Es kam zu einer Hochzeit, einer großen Hochzeit im Straßburger Münster.
Ślub obchodzono uroczyście w katedrze w Strasburgu.
Es war viel Glück in Weißenburg, die Leute waren sehr froh, der Wein floss umsonst, man konnte trinken, essen.
Miasto Wissembourg było szczęśliwe, mieszkańcy zadowoleni, wino płynęło za darmo, można było pić i jeść dosyta. To była naprawdę wielka radość w naszym mieście.
Es war eine wirkliche Freude in unserer Stadt.
Äh, außerdem hat Stanislas hier in diesem, soll in diesem Gebäude gelebt haben. Das stimmt aber nur teilweise. Er hat am Ende, also siebzehnhundertfünfundzwanzig, wahrscheinlich hier teilweise gelebt, hat auch die Gesandten aus Paris hier empfangen.
Mówi się, że Stanisław mieszkał w tym domu. To się zgadza, ale tylko częściowo. On tu zamieszkał dopiero w tysiąc siedemset dwudziestym piątym roku, jak zaczął przyjmować posłańców z Paryża, a potrzebował do tego reprezentacyjne pomieszczenia.
Äh, denn man brauchte einen schöneren Wohnsitz, ein schönes Haus, um diese Leute zu empfangen.
Wcześniej mieszkał w bardzo skromnym domu należącym do zakonu niemieckiego.
Aber vorher hat er in einem ganz armen äh,
Wiadomo, gdzie on stał, ale ten budynek już nie istnieje.